I to najbardziej
Dobra, dobra.
Aha, spoko.
boli, nie?
Z- zostawmy Leoryka, zostawmy Leoryka teraz, zajmijmy się... Dobra, Cursed Hollow. Okej, będzie dużo stacjonarnych potyczek, co?
No.
Ale to bierzesz, bierzesz tego Leoryka, tak?
Jasne, jeżeli będzie dostępny, to nie ma problemu.
Ja...
No pik, no nie, drużyna przeciwna pikuje
Dobra.
Aha!
dobrze.
Bo to nie jest tak po kolei, już zapomniałem.
No.
Ja bym sobie wziął Tychusa.
Sylwanę brać?
Jeśli grają, jeśli grają Abażura, to pewnie...
Czyli yy, instalokować Leoryka, tak?
No i bierz, bierz.
O, lokuj. Jeśli grają Abażura, to pewnie będzie Illidan.
A no właśnie.
Ja mogę Jane'ę piknąć.
A Tychus na Illidana jest okej.
Nie wiem, gdzie chcesz Assassina, czy chcesz Monka? A czy tego?
Nie, ja mogę sobie wziąć Malfuriona.
Supporta? Okej.
Zobaczymy, zobaczymy co, co dalej.
Ja chyba wezmę Zagarę.
Aha, to, to możecie co? To ja... To Jane'ę najlepiej za, załap, no. E, zobaczymy, co oni wezmą. Brightwing też byłby dobrym rozwiązaniem gdzieś tam po drodze. Jak jakby tutaj był Illidan i Abathur.
Niestety nie mam bar... nie mam Brightwinga.
Dobra, spoko.
Oni chyba wezmą tego. Illidana albo Zeratula.
Jeżeli wezmą Illidana, to wypadałoby zabrać yy, Uthera.
No, no,
Utera też nie mam, nie, nie gram supportami.
oni Butcherem też mogą, mogą też Butchera wziąć do, do tego.
Też.
Dobra, spoko, spoko.
O, Kerrigan.
O, i tak bym zabrał Utherka na tą Kerrigan. Jeśli, jeśli posiadamy.
No jeśli masz Utera, to...
Ja mam, ale już zinstalowałem yy, Leoryka.
Aha, Bzik, ty masz Utera?
Ja, y, kogo?
Utera.
Y, nie mam Utera.
No właśnie też nie, ja mam albo Malfuriona, albo Lili.
O, szkoda.
Bo nie gram w
No
Zagarę brać?
ogóle.
dobra, dobra, no to, to trudno, to mniejsza z tym. No zobaczymy, jak się będzie, jak, jak to się będzie toczyć.
No dobra.
No, na razie
Kto lokuje?
Chyba wezmę Zagarę, wiecie?
e, to, to zalokuj. Dobra, dobra.
No to lokujcie, no.
Ja na końcu będę lokował, także się dopasujemy do tego, co tam się układa. Kael'thas nie byłby też złym pomysłem, tak, ale to jak oni będą mieli dużo mele, to, to może lepiej nie. Chociaż jak będą mieli dużo mele, to ciężko im będzie przejść w ten, w zasięg. A Kael'thas może być tu niegłupim pomysłem. No zaraz zobaczymy.
Z drugiej strony Kerrigan jak z, jak z ten skombi, skombi się z Le,
Chciałem s- No tak, to położę
Abaturem i Utherem.
z to Boże, z Joanną.
Kael'thasa.
Johanna.
To zobaczymy, zobaczymy.
Joaśka.
No oni muszą do nas podejść, nie? A to...
Co to to?
Czyli jest Illidan?
Czy wiesz Tychusa?
Ale nie mają
Mm,
Mają wbite.
healera.
o.
No.
Do, ale patrzcie, jakie oni mają wejście.
Wszystko na mele.
Oni mają Haunta i mają Tyraela z Judgmentem. Nie wiem, czy to będzie dobrym pomysłem, kurde, e,
Chociaż
Coś
Tychus.
laser?
Coś...
Laser jakbyś
yy,
No, laser postawię, postawię.
postawił, to by bił, nie?
Coś twardszego by się przydało, ale dobra, no niech będzie.
coś pod disengage by się przydało.
Jakby co, to ja Illidana ulta puszczam i go zamykam.
Mhm, mhm, mhm.
Mm. No dobra, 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 dobra.
Tychus jest dobry na Illidana, myślę, że będzie dobry pick.
Dobra, okej, okej, spoko. Właściwie tak sobie patrzę, yy, Kryształ, jaki ten, jakiego ulta bierzesz? Tego, Elementala, nie?
Zobaczę jeszcze, bo w sumie oni są wszyscy na podejście, więc mogę wziąć tego drugiego.
No właśnie, Ring of Frost może być sensowny. Tylko że przypuszczam, że oni będą na ciebie wbijali i Hauntem będą wbijali na ciebie i, i tym, i stunem Tyraela.
No, prawdopodobne.
A
Oni oprócz
Zobaczymy, jak
kto weźmiesz
Tyraela wzięli...
będą walczyć.
sobie?
No, tam będzie, będzie dużo. Ciekawy, ciekawy w ogóle, ciekawy pomysł na, na team, nie? Zobaczymy, jakim to zadziała.
Jak Jaina ma ten? Jak Jaina ma to swoje zamrożenie?
To jest talent.
Chyba na szesnastym albo na trzynastym?
Aha.
A, tak, tak, tak. Chyba trzynasty. Czy wydaje mi się, że jeżeli nie mają healera, to powinniśmy starać się ich zapokować i zaengage'ować.
Powiem wam tak, że ostatnio jak grałem przeciwko Illidanowi i temu y, Tyraelowi, dostałem w ciry i to ostro. To za mocna wbita była.
O nie, oni będą... Oni będą, oni strasznie mocno wbijają, to, to na pewno trzeba, kurde, na to uważać.
Prawda.
Trzeba, trzeba ich łapać na tej wbicie, tylko że oni będą wbijali właśnie na Jainę i będą wbijali albo na Jainę, albo na Tyku, Tykusa, nie?
Ja, ja was będę coverować.
To jakiś snap pod nogi.
Wiesz co, jak, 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 jak oni nie będą...
Szkoda, że tego Utera nie mamy. To by było pomocne.
No, no trudno, trudno.
Dead Divide Shield by się przydał, jak oni wbijają, nie?
No. Ale tak czy inaczej, no, można rzucać Ring of Frost w to miejsce, w które oni wbiją we dwójkę, jeżeli się da, nie? Też trzeba uważać, uważać, żeby trzymać trochę dystans od siebie, bo ten, ten Tyrael tak odpycha strasznie nieprzyjemnie, nie?
No, no.
To tam będzie dużo nieprzyjemnych rzeczy.
No i jeszcze Kerrigan przyciąga dosyć szeroko.
No, będzie trochę nieprzyjemnych. Chyba musimy się trzymać razem, bo oni, zwłaszcza po dziesiątym, bo jak y, oni będą wchodzić na pojedyncze cele, to nie będzie ucieczki tam, nikt nie ucieknie przed, przed Tyraelem i przed Illidanem.
Tak, tak.
I mam wrażenie, że, że Brightwing tutaj, kurde, z tym, z polimorfem mógłby być skuteczny, no ale nie mieliśmy Brightwinga teraz, więc no, pal licho. No ale zobaczymy, zobaczymy. Z takim teamem jeszcze nie grałem, szczerze mówiąc.
Gol później ci, wiesz, wywala.
Dobra, jesteśmy.
Jest przynajmniej gobas.
Goła klata i tygrys między nogami, no.
Ja idę na bota.
Dobra.
Dobra, jak sobie chcesz.
Goły Tychus na tygrysie, musiałem to zrobić.
<laughs> Dawaj Gisyks na górę.
Jadę, jadę.
Patrzcie, jak on podpięty jest pod ten, jak on jedzie na tym mouncie, w ogóle się nie trzyma, tylko pod ten, pod boki.
No nie. Tak.
<laughs> Dobry.
Kozak.
Boss.
No chociaż to taki, to taki tychus cwaniaczek i w ogóle.
Old Spice.
No. A ten, on jakiś większy ma ten minigun, kurde.
To jeszcze tyłem mógł jechać.
Ja pierdzielę.
Tak tyłem, Kryształ.
No.
<laughs>
Na stojąco mówi.
<laughs> A kiedyś miałem takiego boga, że jechałem na stojącą Jainą na moncie.
Illidan na bot.
Raz.
Tyle na topie widzę, no. Oni będą szykowali, o już, już, no oni będą szykowali jakiś szybki ten, szybki kill.
Już.
To są chyba Polacy.
Ta.
Bo więcej Lidia się nazywa Bartek.
Bartek the Illidan. Dobra.
Jest, Tyra wziął
Czekaj chwilę, ja muszę Steama wyłączyć, bo mi się coś tu odpaliło.
talenty pod shielda.
Kerrigan nigdzie nie ma. Czy jest na górze?
Na górze jest.
Zjechać tam na chwilę do Zagary i tego Illidana spróbować przegonić?
Dam radę, dam radę, spokojnie. Jak chcesz próbować od pleców?
A ja bym go, ja bym go troszkę... Tylko że oni tu mają, kurde, te wizje mają od Abatura, tutaj leżały te pniaczki. A wjechałem, wjechałem już w te krzaki, on wie, on wie, on wie, on wie.
Wie, wie,
Jakbyś Rock na mida wjechał nią jakoś od tyłu, to ona ma jedną trzecią zdrowia. Może byśmy ją zniszczyli jakoś.
Dobra, dobra. Dobra, tylko tutaj trochę...
Chyba że fontannę weźmie, tak też może być.
Raczej weźmie. Wiesz co, tutaj Abatur po drodze...
A, wzięła.
Po drodze Abatur zostawił te pułapki. I jakoś tak sprytnie na tyle, że ja w nie wjeżdżam cały czas, no.
<laughs>
Kurde, no szedłem prostopadle do niej, a i tak mnie przyciągło.
My ją tutaj z, z amunicji wyrobimy. Bo później będzie miała problem.
Easy.
Więc
Oni będą czekali na ten poważny engage na, na dziesiąty. Tam, tam się będą działy rzeczy nieprzyjemne.
A, prawie padł.
no, będzie się działo. Jak masz full manę, to tam poczęstuj ją od czasu do czasu granatem czy coś, nie?
Tak, tak, tak. Okej.
Takie kombo poszło.
Byli greedy, to i... On może przez to przelecieć? Lol.
Nawet nie wiedziałem.
Ja też nie.
Znaczy muszę backnąć, uważaj.
Człowiek rozegra też tysiąc giera, się czegoś nowego jeszcze nauczy.
To ja, ja dzisiaj grałem na gościa, który miał trzy
Uważaj.
Biegnę.
tysiące.
Na górę, chodźcie.
A, fuck.
Idę na Illidana.
O kurde.
Ale malutko ma.
Bierz go, bierz go.
Masz go?
Uważajcie na Kerrigan, bo nie wyjechała.
Johna? Johna z Bodyblock?
Dobra, dobra.
Mało mają, możemy brać to za darmo, tak mi się wydaje.
No to jest Real z Kerrigan jeszcze.
Chodzę.
Biorę.
Okej, okej.
Bierzcie, bierzcie, osłonię was.
No nie, nie dadzą tego tak łatwo wziąć, to na pewno. E, Joanna wchodzi z tyłu.
Tyral leży. Ktoś bierze?
Biorę.
Nice.
Biorę, biorę. Mamy.
Dobra, mamy to.
Dobra, Illidan z tyłu.
Pięknie.
Mamy Illidana z tyłu.
Dobra.
Wrócimy jak najszybciej na linię, żeby expy nie tracić.
Okej. Okej.
Bierzemy go, bierzemy.
Mm, nie, on ucieka.
Dobra. Wziąłem sobie ten granat na struktury.
A bijesz się z nim?
No to jest bardzo dobry skill.
O, super.
Kurczę, przeżył.
Bijemy ją, bijemy. Dobra. Expy traci, nie? Zonujemy.
Okej.
Na dole teraz.
Uważaj, bo tam Illidan się będzie...
Staram się jeszcze nam wizję zgarnąć.
Uważaj, z tyłu masz Kerrigan.
Uważaj, uważaj Malfurionem, bo Kerrigan na plerach.
Wiem, wiem.
Tylko może nie, nie bijmy się od razu, bo oni mają więcej damage, tylko połkujmy trochę.
E, Mal, e, Illidan, Illidan, Illidan? Malutko ma.
Zaraz zginę. Musi zginąć.
Nic nie miał. E, Kerrigan, Kerrigan.
No.
Kerrigan? Pięknie. No i Tyraela dokończamy. Niech ktoś już przejmuje. Super.
A, fuck. Dobra, padła ta.
Zbodyblokuję go.
Padła Joanna. Ale ładnie.
Pięknie.
Trzeba pamiętać, że oni mają słabsze early. To, to jest coś, na co... Znaczy te, te porażki nie będą ich tam bolały.
Czy to jest coś, co musimy wykorzystać, nie?
Ktoś... No, no. Ktoś chce czwórkę brać teraz, czy za wcześnie?
Weźmy, weźmy.
No, Kryształ, uważaj na górze. Ja im pomogę.
Wiem, wiem.
Zostań środek expy zgarniać, my to zrobimy.
Ok.
Mhm, mhm.
Kerrigan nie ma trucizny.
Trochę nam to zejdzie. Dobra. Już wracam na mida. Jak na bocie?
Ładnie się zgrało.
Pomóc ci na bocie?
Dam radę, dam radę.
No de...
Trybut jest u góry.
Wszyscy na tego trybut.
Lecę do was.
Bardzo ładnie się zgrało.
Obity Illidan biegnie.
Będzie puszowało.
Gdzie biegnie? Aha, biegnie z dołu.
Chodź, Kryształ, dam ci.
Wiem, wiem, bałem się pod te krzaki podejść.
Holduję go.
Przejmuj już, przejmuj.
Przejmuję.
Uważaj.
Dwóch mam przy sobie, zdążycie?
No, no, bo bije nas Kerrigan.
Dobra. Uwaga, idzie plecy, plecy.
Co pana nas.
Dobra, leży.
Illidan się wycofał.
Przejmuj już ktoś. Pięknie.
Dobra.
Dokończymy go?
Nice.
Nice. Góra?
I chodźcie na górę spuszujemy.
Padł.
Ja nie mam many, się cofnę.
Ja też się cofnę.
Chodź, dam ci.
Potrzebuję trochę życia.
Dziesiątka.
Pięknie. Ale ładnie, już dwa poziomy.
No.
No, laser tak mało potrzebny.
No wiem, wiem, wiem. Wolałem tak też.
Dobra, cofajmy się, bo nie tu są już.
Mamy dziesiątki, ja bym raczej się bił.
No, ja bym też potrzebował.
Aha, bo Joanna jest na środku, no spoko, spoko.
Tak, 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 tak. Trzeba puszować tak długo, jak, jak mamy ten, tego Kersa.
Johna na bocie.
pięć sekund, no.
Dobra, pięć sekund, ja już bym cofnął.
Mhm.
Możemy jeszcze to spróbować zabrać po drodze. Jakbyśmy tak na, szyb na szybkości.
Dobra, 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 spoko, spoko, zrobimy to. Oni co prawda tu mają wizję, ale...
Raczej w nas nie wejdą, bo jeszcze dziesiątek nie mają.
W ogóle Abatur jest przy, przy środkowym forcie, był.
Teraz się bekać.
Okej. Nie wiem, czy to nie byłby czasem dobry moment, żeby bossa sobie szybko dziabnąć.
Jest tutaj.
Naszego.
Hmm. Czy jeżeli pięciu... Znaczy ja uznaję taką zasadę, że jak jest pięciu żywych przeciwników, to raczej ryzykowna bardzo.
No, no dobra, dobra, olejmy, olejmy, spoko. Też właściwie trzymam się tej zasady, ale żeśmy mieli dobry rozpęd, więc...
Lidian?
Johna na bocie była.
Ładnie. Kerrigan? Gdzie ten... A, zniknął. <laughs>
Tak, tak, oni już nie żyją.
Chyba możemy pchnąć
Ja, ja
To, to, to był
tego...
stankuję.
ten, bo
Tankuję, stankuję.
No chodźcie na tego bossa.
Abatur, Abatur wziął klonowanie graczy.
Chodźcie na ich bossa, co?
Tak, tak, teraz możemy iść.
Mm, a oni zaraz żyją.
Idę do was.
Zanim go zaczniemy, już będą żyć.
Aha, no dobra.
Nie, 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 to możemy naszego bossa brać, jeżeli już, ale to też za wcześnie, ale dobra.
Naszego.
Też. To ja bym Kerrigan na dole pomógł spuszować, bo to ma mało zdrowia i mamy wave'a.
Tak, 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 tak. To jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł.
Wizję nam zgarnę, żeby nas nie zaskoczyli. I zaraz dołączę.
Nie, nie bekaj się. Masz wszystko.
Dobra, dobra.
Tutaj tylko Joanka jest.
Dobra.
Minutę do ulta mam.
Jeszcze możemy się o tego Siege'a pokusić. Mamy trzy levele przewagi, jak będzie trzeba się bić, to możemy się lać.
Okej, mamy trzy levele, mam... mam... No, no, no.
Oni chyba bossa robią.
A możliwe.
A nie, są tu.
No tylko Johna tu jest.
Mogą robić.
No nie jest Kerrigan,
No, mogą robić, żeby...
Nie, dobra, dobra.
Nie, są, są.
nie, chyba nie robią.
Plecy, plecy im robię, chodźmy.
Mamy. Nie, no nie wierzę.
Dobra, po R C ma. No to puszujemy.
Co to jest ten odskok, bo ja tego szczerze mówiąc nie kojarzę.
Ereczka Joan, nie? Jeden, jedną erkę ma, że rzuca tarczą i stunuje, a to jest druga.
No jest w powietrzu, to można sterować tym przy trochę.
A, to, to, dobra.
Atrybut się respi, to jedziemy.
Dobra. Chodźcie, tribute i bossa może, co?
Mhm, okej, wszyscy bezpiecznie.
Tak, tak, tak.
Weźmiesz tą Joaną to? Yy, Boże, Jainą?
O, jeszcze Illidan padł.
Elegancko, jak tam?
Joankę trzeba przerwać.
Już.
No tak, tak, ja tutaj ja bym trzymałem ten...
Dobra. Trochę niepotrzebnie tych laserów używam, ale to jest fajny rozpęd i...
Dobrze puszuję w sumie.
Kerrigan od góry jedzie.
Idę do was.
Bita będzie.
Mrożę ich.
A, no radzicie sobie tutaj, widzę.
Zesnar...
Dobra, została tylko ta.
O bossa.
Dobra.
Oni może...
Bosik.
Oni może...
Leć, le, lecz na bosie ich Gizyx już.
Ok. Oni by może wygrywali to, gdyby wszyscy razem engage'owali, a nie we trzech.
Żeśmy, żeśmy straszny rozpęd, rozpęd, o kurde.
O.
Żeśmy straszny rozpęd uzyskali na początku, znaczy gdzieś tam teraz po tym dziesiątym.
Nie, ja myślę, że nie zrobimy czegoś głupiego, to wygrana na sto procent.
Chodźcie naszego bossa teraz. Rotujemy.
Ja się muszę beknąć, nie mam.
Dobra, no. Ja też, też, też. To już z bazy przyjdę. Okej. Jadę.
Może rozdzielimy się, jeszcze bruiserów przy, przy okazji zrobimy.
Rzadko.
Starczy nam chyba obrażeń.
Wiesz co? Przypuszczam, że tak, tylko boję się, że oni... Chociaż nie, muszą bronić przed bossem, więc...
To niech Zagara, niech Zagara leci tam.
To Zagarą może powiedzieć, tak.
Nie powinni przyjść, bo górę będą defić.
Zagarą na czwórki jakbyś poszedł.
No, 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 no. Kurde, strasznie ciężko z tych rutów uciekać. Jak się złapie na środku, to po prostu...
Tak, tak. Trzeba zareagować jak Koreaniec, żeby z tego wyjść.
No. Dobra, pomożemy ci na czwórce i...
Bierzemy Siege'a do kompletu?
No jak się czeka, to można zrobić. Oni jeszcze bronią bossa.
Jak, ko jak kocha, to poczeka.
Dobra.
I Danina akurat na dole.
Eee, ktoś... No chyba możesz spokojnie sam brać tego.
W ogóle się nie wychylają.
A poradzicie sobie już. Oni wychylają się, bo muszą strasznie walczyć tam, nie? Z pushem.
No, widzę.
No oni broni bossa u góry. A teraz muszą na dole się bronić.
Teraz bronią na dole.
Środkiem pójdziemy? Trochę presji?
Wziąłem jeszcze drugie zamrażanie, żeby ich trzymać.
Okej. Mm-hmm.
Johna tylko defuję.
I siege są.
Dobra, weźmie, wezmę sobie tarczę, bo boję się, że będą wchodzić we mnie jednak.
Chyba że to poddali po prostu już.
Możliwe. No bo w
Tam Johna
Już się nie rozumiem.
sumie nie widać, żeby coś grali.
tylko walczy. No, poddali się chyba.
To tak trochę bez sensu, szczerze mówiąc. Tak się ten, tak odpływ.
Jak już się piątką gra, to do końca, nie?
No.
Aż na bazę robimy, dobra.
Dobra, to już pada.
Nice.
A, oni się już pod...
No, pięć leveli przewagi, tyle to jeszcze nie miałem na rankedzie.
No.
Ale jakby trochę się bałem tego ich składu.
Bardzo ładna gra.
Tak myślałem, że oni będą bardzo mocno wiedzieli, co robią z, z tym. Ale tak...
Ale oni na początku nie mieli engage'u i stracili na tym. Oni dopiero po dziesiątkach mieli taki insta one character engage.
No, no.
No, a po dziesiątkach to już mieli dwa levele straty.
Tak.
Mhm.
No, no, no. Ciężko to nadrobić. Dobrze, przynajmniej goły Tychus się wykazał, no.
<laughs>
Dobra, yy, okej.
Nuclear launch detected.